Witam wszystkich. Dzisiaj krótki film na temat rabarberu. Zapraszam na film. Dzisiaj postanowiłam zrobić placek drożdżowy z rabarberem oraz kompot i tutaj rano, jak przyszłam, zobaczyłam, iż rabarber zakwitł. Także pierwsze co to będę wycinać ten kwiatostan, ponieważ nie chcę, aby już więcej się rozsiewał, tyle mi tutaj starczy. Także zauważyłam też, iż ten rabarber jest pogryziony strasznie. Myślę, że przez ślimaki. Takie ogromne. Ten liść jest strasznie wyżarty. Myślę, że odetnę najpierw na tej wysokości. Teraz chodzi o to, aby tutaj nie wpadała woda do tej dziurki. Dlatego jeszcze niżej obetnę, ale to widzę, że całe bym musiała wyciąć, ponieważ tu będzie wpadała woda.
Liść rabarberu, naprawdę są te liście ogromne. Tutaj na pokazania położyłam na floksa, aby było bardziej go widać.